Zadbaj o korbę w swoim rowerze. Na początek odkręć śruby mocujące za pomocą imbusa oraz specjalnego klucza do korby. Teraz rozmontuj korbę z jednej i drugiej strony. Przyszedł czas na czyszczenie. Przydatny może być płaski śrubokręt, szczoteczka do zębów oraz szmatka. Starannie wyczyść każdy zakamarek. No i najważniejsze. Smar. Bo kto smaruje, ten jedzie. Teraz pozostało już tylko złożyć całość. Pamiętaj o tym i